Dzień dobry, to ja, wasz nieco zwariowany komediant Jakub. A to jest program z humorkiem, w którym nie potrzebujecie szpilki, żeby przebić swoje brzuchy. Ja tak tylko ciągle humorek i humorek, wszystko cudze, a przecież moje imię, komediant, mój tytuł zobowiązuje. Dlatego wymyśliłem żart, który na pewno spodoba się wszystkim widzom serialu Gra o Tron. Tylko potrzebuję waszej pomocy. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że jesteście w jednym z tych ważnych domów rodowych z Gry o Tron. A teraz spytajcie mnie, która godzina? Już w pół do zima. Dla takich Starków nie ma zegarków. Moim skromnym zdaniem jest to perfekcyjna pyskówka dla fanów tego serialu. Przekazujcie ten żart dalej, bo chciałbym usłyszeć, jak ten żart ktoś mi opowiada, nie wiedząc, że to ja jestem jego autorem. To jest największy zaszczyt w całej dziedzinie humoru. Takim sukcesem jest na pewno super śmieszny mem z książką decomorreno. Mogliście to widzieć. Wybuchło to tak w maju, w czerwcu. Najśmieszniej jest zwłaszcza wtedy, kiedy wszyscy powtarzają w kółko dokładnie ten sam żart. Wtedy wiesz, że jest naprawdę dobry. Każdy wtedy może być takim małym komediantem, nie musi nawet pięć lat studiować. W październiku sobie siedzę i myślę sobie, o kurczę, no mem już chyba umarł. A tu okazuje się, że zwłoki zostają wskrzeszone na nowo, postawione na nogi przez jakąś przekomiczną agencję reklamową. Zobaczcie sami, Nobel dwa tysiące siedemnaście dla Kakao decomorreno? Hm. Ale zgrywa. Może by był Nobel, gdyby dawali Nobla za super śmieszne memesy na fanpage'u. W komentarzach też oczywiście jest super rozweselenie z tej okazji. Aż się boję, że stracę pracę, dlatego że najwyraźniej amatorzy są bardzo wprawieni i bez mojej pomocy radzą sobie bardzo dobrze w sprawianiu, że moja przepona pęcznieje. Danuta na przykład, zobaczcie, napisała, że właśnie sczytała książkę do końca i musi kupić nową, bo nie będzie czego czytać przy placku. No i spójrzcie na tę liczbę lajków. Po tym można łatwo poznać wartościowe i zabawne komentarze w internecie. Ja jako profesjonalista skomentowałbym to pewnie, że chyba krowiego placka, nawiązując do ekstrementu i koloru czekolady. Ale niestety nie mogłem aż tyle oczekiwać od agencji decomorreno, która jak widzicie przegapiła swoją szansę na dostanie bardzo wielu lajków. Majstersztyku dokonuje w komentarzach też Marcin, wywracając całą koncepcję do góry nogami. Prawdziwa literatura, gorzkie historie, gorące momenty, a nie jakieś przesłodzone bajeczki dla dzieci. No ja stawiam, że to jest jakieś fałszywe konto stworzone przez jednego z moich y, kolegów ze studiów, bo szczerze nie mogę uwierzyć, że wymyśliłby to jakiś laik. Marcin cały czas bowiem balansuje na granicy, niby mówi do książ- o książce, ale jednak wypowiada się na temat czekolady. Agencja Decomorena jednak znowu przegapia okazję i to widać po ich lajkach. Zobaczcie, są tylko dwa. Marcin co prawda surfuje już tu po Głębokim morzu internetu, ale no agencja mogłaby się kogoś poradzić, żeby nie odwalać czegoś takiego. Pisząc bez kubka kakao by się nie udało, pomijają istotę jego wypowiedzi. Ja bym na ich miejscu napisał tutaj nie zesraj się, co w zabawny sposób odnosiłoby się do ekstrementu i koloru czekolady. Ale ja jestem po studiach. Na koniec coś mądrego dla młodszych pokoleń. Taki dający do myślenia obrazek. Zobaczcie sobie. Tato, chciałam ci powiedzieć, że jestem zakochana. Z Adamem poznaliśmy się na eDarling, potem zostaliśmy przyjaciółmi na Facebooku, ojojoj, mieliśmy różne dyskusje na WhatsApp, a teraz oświadczył mi się na Skype'ie. No to, tatuś na to, kochanie, w takim razie weźcie ślub na Twitterze, kupcie dzieci na eBayu, a jak już będziesz zmęczona mężem, no to wystaw go na Allegro. Nic dodać, nic ująć. I to jest kontakt z człowiekiem przez współczesne metody kontaktu? No nie wydaje mi się, żeby to był kontakt z człowiekiem.
Żałosne.
Jedyne, co ja bym poprawił, to zmieniłbym na Ale- Allegro na Ale drogo, żeby dodać trochę humoru do tego ars simia naturae, smutnego przemyślenia. Śmiech to zdrowie.